Cześć widzowie, dzisiaj zagramy w grę, która się nazywa Uderzenie Zombie. I to nie, nie będziecie się pytać, dlaczego mnie nie było i dlaczego nie nagrywałem. Otóż po prostu znudziło mi się nagrywanie, to chciałem trochę chcia, chciałem trochę przestać nagrywać, ale trochę zaczęło mi się nudzić, to sobie coś nagram. No, no ale tak będę dalej nagrywał. Nie, że tylko nagram ten odcinek i już ym, nie będę już nigdy nie nagrywał. No nagram jeszcze jakieś rzeczy. Ale dzisiaj, no, gramy w tą grę zombiaków. A co to jest? Kurde, nie wiem. Zaakceptuj. Co on ma? Eee, nie chcę mi się teraz nim tradować. Hmm, zagrajmy sobie na, dziki zach- na dzikim zachodzie, na znaczeniu, czyli hardcore mode i zobaczmy, czy ktoś dołączył. Nie, nikt nie dołączył. trzy, dwa, jeden. Łatwe, jeden na czternaście osób, poziom dwadzieścia osiem, znaczenie, czyli, czyli hardcore. Dziki zachód. I mamy tutaj szlachetnego pana. Dobra. Gra jest dosyć fajna, wciągająca. Jak lubisz takie strzelanki dla zombiaków i, taki, i takie bossy zombiakowe, to pewnie ta gra będzie wam się podobała, ale możecie ją sobie spróbować. Granaty tutaj też nawet są i można się leczyć. Tutaj mamy przyciski granat, to jest i takie coś do leczenia. Nie wiem, jak to się nazywa, ale... ale dobra, zaraz zobaczę, jak to będzie. Kurde. Ale też niektóre zombiaki mają swoje własne moce. Wspomniałem. Też jest kilka różnych map. Po prostu za pokażę wam po tej rundzie. Nie jest zombiak z shotgunem! A poza tym jak, jak bierzecie różne akcesoria, jak dostajecie też różne akcesoria i to ci powiększa życie i poziom też ci powiększa życie. Jak widzicie, mam tysiąc dwieście życia. Dobra, jest boss.
O, ja mogę, ja pamiętam, to mogę tak zrobić. Haha. Ale no nie będę oszukiwał. Nie będę oszukiwał w ogóle. No załaduj, ludzie muszę się załadować. Jezu, to nienawidzę. Tych naj... Nie! Dobra, się żyje. Pyk. Granatem już, granatem i już żyje. Pozdro. Jeździec. I celownik laserowy. Dostałem hełm i ten. I, a, i jakąś rzecz. Do broni. Jezu, co tu się odwala? Ludzie są normalnie... Jezu, ten gość jak... Co tu się odwala? Czemu ten gość tak mocno strzela? No bo teraz gramy na ognistych krainach. Znaczenie... Ale czemu on ten... Czemu on tak, tak bardzo zastrzelił? Na serio, wow. A, dobra. A. Aha, już mam poziom trzydzieści jeden, to mogę wziąć tą moją snajperkę, która ma tysiąc mocy. Poczekajcie! O, tarcza. To robi tak, że się tylko leczy i tak dalej. I jest tak, nie można się zaatakować. Granat. Już jest boss? No. Zombie żywiołu ognia. Jezu! Tutaj.
Kurde, zespawnował zombiaki. Jeszcze laserem strzela. Jeszcze żyje. Uhu. Okej. Eee, słabe. Jezu, to... Dobra, załadowało się. Mm. Dobra, mogę to snajperkę teraz. Mm. Celownik laserowy. Celownik laserowy. Ciekawe, co to robi. Brak cząstek. Co to są cząstki? Aha. Ja nie chcę ser. Ja teraz przetestować tą broń. Dobra, spróbujemy na... Na mistrza samuraj i na znaczeniu. To... To na pewno wyjdzie dobrze, no na pewno wygramy. No, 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 no. Tylko to jest boss i mam jeszcze jedno życie. Nie wiem, czy to przeżyjemy. O nie. O nie, dobra. Zaczynamy z tym. Ja mam tą snajperkę. Mistrz samurajów zombie. U, dużo zadaje. No, pomiędzy tymi czerwonymi. Dobra. Kurde, zastanawiam swoich milionów. No nie, nie jeszcze strzela. Kurde. O Jezu. Dobra. Dobra, już mam sześćdziesiąt dziewięć y, życia.
Ja to zapomniałam, bo to jest zaznaczenie, ja mam tylko jedno życie. Jest. Nie, nie, nie. Nie róbcie tego sami w domu. Nie, będzie znowu rzucał tymi czerwonymi. Nie, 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 nie. No zaraz będzie druga faza, zaraz będzie druga faza. Druga faza, no to jest druga faza, druga faza. Kurczę. Nie, shurikeny. Jezu! Białe zombiaki, białe zombiaki. Nie! To masz. Jezu. Nie, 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 nie. Jezu! Nie, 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 nie. Dobra. Cztery! Trzy! Dwa! Zero! Jest, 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 jest. Jezus Maryjo, co to miało być? Nigdy więcej. Jezu. sto mózgów. Mówisz mi, że to dostałem? Nie, słabą broń dostałem. Najgorzej. Najgorzej się czuję. A co jest w sklepie? Mm. Nie wiem. Dobra, kupię plazmę. Dobra, widzowie, to chyba na tyle z tego odcinka. Jeżeli chcecie więcej, zostawcie łapkę w górę i subika. Widzimy się w, o Jezu, widzimy się w następnym odcinku. Do widzenia!